Witam, pozdrawiam serdecznie wraz z moją kuchenką, pozdrawiam towarzysza leśnego, który mi ją zaprojektował. Smażymy sobie udka z kurczaka. Moje podstawowe danie już w lesie, można powiedzieć, uwielbiam je smażyć. Teraz przykryjemy sobie dekieleczkiem. Myślę, że 20-30 minut będę musiał zaczekać. Tak się ona mniej więcej prezentuje. Tak się prezentuje płomień. Pozdrawiam cię z YouTube. Odkryjemy. Przemieszamy troszeczkę. No, myślę, że 40 minut, 30 góra. I będę mógł, że tak powiem, proszę Państwa, spożywać mój posiłek. Trochę drzewa dorzuciłem większego. O, chuchłem, od razu trochę lepiej ogień poszedł. No, tu mam rękawice Mechanix Fast Fight, tu mam karmę dla ptaków. Ogólnie mam sentyment do starych rzeczy jak płatki LWP, menażki LWP, takie coś mi się podoba. No może nie manierki, jak wspominałem, manierki LWP mi się w ogóle nie podobają. Zraziłem się, gdyż miałem jedną, przepuszczała wodę i strasznie piszczała, kurde, że cholera jasna, no zraziłem się do manierek LWP. Miałem manierkę US Army, ale gdzieś mi przepadła. Zaginęła w boju. To niech się podsmaża. No, proszę Państwa, co tu więcej chcieć. Ogień prezentuje się tak. Ja sobie tu lekko je tutaj przybliżę. Jeszcze jest więcej trochę masła. Przykryjemy ponownie dekielkiem. I co, proszę Państwa, ja będę kończył nagrywanie i pozdrawiam serdecznie Filip Pietrowski, Rumcajs z lasu, Dashboard.